Będziemy w końcu testować McDonalda w Stanach. Mija już czeka na swojego Happy Meala.
Czyli Happy Meal w ogóle.
O, no właśnie, Mija jest swojego pierwszego Happy Meala w Nowym Jorku na Times Square. Cieszysz się, Miłysia, z Happy Meala? Tutaj mamy takie pocięte jabłuszko. Małe dziecięce frytki, malutkie nuggetsy. No wygląda to trochę inaczej niż u nas.
Kurczaczek. Zabawkę
No.
Dobre?
Teraz czas na Zuzię. Pierwszy Quarter Pounder. To jest duży cheeseburger.
Nie. McRoyal.
O, właśnie, McRoyal, tak. No ci mówiłem, że to będzie coś takiego.
Ale mają takie mięso jakby bardziej tłuste.
Poka?
Nie?
Według mnie lepsze.
No lepsze, ale tłuste.
Mhm. Czyli lepsze. To posmakuje jeszcze wtedy sos rancherski, prawdziwy. <laughs> Super jest, nie?
No.
Sobie wziąłem spicy crispy chicken, on jest zapakowany w takim woreczku. Wygląda tak. Zaraz zobaczymy, jak smakuje. I ładnie.
Oh yeah.
Jako ciekawostkę też mogę wam powiedzieć, że tu w zasadzie średnie picie to jest jak u nas duże. Jest, no, w porównaniu do butelki wody półlitrowej.
Proszę. To dla ciebie.
Ogólnie tak, mi bardzo smakowało. Zuzia uważa też, że mięsko było lepsze, chociaż u niej dalej króluje wieśmak, ale jest dużo mniejszy wybór niż u nas tych takich podstawowych kanapek. Ale z drugiej strony może i dobrze, bo w zasadzie nie ma takiego zastanawiania się, tylko przychodzi się, bierze i nara. Mija bardzo zadowolona z swojego pierwszego Happy Meala. Cina sobie dalej. Jabłuszka są właśnie nie tak jak u nas, tylko są zimne, pocięte.
Jestem ciekawa w ogóle, jak one smakują. To jest szara reneta.
Co to jest?
Szara reneta.
Jak widać, A46 w Stanach też jest dalej w użytku i ma się świetnie. O, a tak trzeba żyć. Zobaczcie, jaki wyjebany kamper, nie? W ogóle stoi sobie w centrum Nowego Jorku. No jest naprawdę dość duży, nie? My teraz zmierzamy do Zoo z Madagaskaru.
Central Park znajduje się w samym centrum Manhattanu i ma powierzchnię aż 341 hektarów, czyli jest o półtora raza większy od Monako. Rozumiecie to? Półtora raza większy od księstwa. Zbliżamy się już do wejścia do zoo. No więc mamy już kupione bileciki, weszliśmy do środka. Na wejściu się prezentuje to tak, bardzo zielono.
Trzeba było ją najpierw wziąć na ten.
Zbliżamy się do pingwinów z Madagaskaru. Trochę czuję się oszukany, bo w filmie były one na zewnątrz, a nie w środku.
W mordę.
<laughs> Miusia się właśnie zaprzyjaźniła z pingwinkami.
Zobacz tu pingwinka. Jeszcze tu.
O, tu się zadziała dość nietypowa sytuacja, bo Zuzia znalazła swoich krewnych. Takiej wielkości jest to zoo. Także no wydawałoby się, że jest trochę większe. No nie ma tego zbyt wiele, jest też chyba znowu z 40 stopni w cieniu, więc wszystkie zwierzaki śpią.
Musimy kupić ten plecak ze słomką, nie?
Plecak, żeby cały czas pić.
Jakby ty głupi jesteś chyba.
I co?
Teraz by się przydał. Ja mam taki plecak z takim kanistrem od paliwa, wodą zalała.
Tak, i wsypać tam pełno lodu, żeby była zimna.
Boże.
No, jest katastrofa.
Chociaż.
Nie ma ani jednej...
Ja pierdolę.
Nie, no nie ma chmury.
Nie ma, nie ma. Oni w Nowym Jorku chyba nie wiedzą, co jest chmura. Jak zobaczą chmurę, to są w szoku i Armagedon.
Tak, tutaj my chyba nie mieliśmy jeszcze chmur. Padało przez 20 minut, po czym jak wyszliśmy na dwór, bo akurat braliśmy prysznic.
Nie nazywaj tego deszczem, to było.
Nie, no lało. Lało, ale jak wyszliśmy, to było sucho.
Lód.
Jesteśmy na tarasie w Central Parku. Tu jest ta fontanna i jeziorko, albo stawik, nie wiem jak to nazwać, w którym można wynająć łódeczki. Tam jest chyba jakaś sesja zdjęciowa robiona. O, i tak jak mówiłem, właśnie w Central Parku jest pełno żółwi. Szczególnie w wodzie. O, tam przy ludziach jest ich ogrom. Ale klimacik jest tu zajebisty.
Kurwa, jaki fajny gołąb.
Tu pan sprzedaje w Central Parku wodę.
Niecałe, w sumie nawet niecałe 250 ml, czyli mniej niż szklanka za dolara. Także no nie opłaca się, ale w takich warunkach to człowiek weźmie chyba wszystko. Akurat wchodzimy dopiero w cień, więc będzie trochę lepiej.
Patrz, jak się mi nogi świecą od kremu z filtrem.
Tak, no smarujemy ją co chwilę, bo jednak no nie idzie tu wytrzymać. Tu się zaczyna kolejka do Muzeum Historii Naturalnej, które chcę odwiedzić, bo oglądałem tą bajkę z moją kuzynką przez całe dzieciństwo i każdy wyjazd na wakacje. Budynek jest tu, wejście jest gdzieś tam, a kolejka jest tu i tworzy się już za nami też następna. W końcu się zdecydowaliśmy na test hot doga z budki, ale ogólnie musicie uważać, bo jesteśmy tu przy Central Parku, dalej w tej kolejce do muzeum i zapłaciłem za to 15 pierdolonych dolców. Zobaczymy, czy to jest warte tego. To Zuzia mówi, że tak, ale zobaczymy jedzonko. Ogólnie konsystencja jak z Ikei, więc zapowiada się dobrze.
Boję się.
Dobry. Jak z Ikei w zasadzie. Parówa jest bardziej taka lepsza. Według mnie lepsza niż z Ikei. Nie bój się, będzie dobrze. Jest Ikea po prostu, nie?
Jak z grilla.
Tak, kiełbaska jest lepsza, nie? Jesteśmy w środku, Reksio. Ale wygląda zupełnie inaczej niż na filmie. Są zwierzątka, które chciały zabić Larry'ego podczas pierwszego ożywienia muzeum.
Can I have those keys?
Muzeum Historii Naturalnej należy do największych na świecie. Podobnie jak zamek Belvedere powstało w 1869 roku. Rocznie obiekt odwiedza około 5 milionów osób. Stąd są te mega kolejki. Jednak nie ma się co martwić, ponieważ kolejki w Nowym Jorku poruszają się mega szybko. Jest i on.
Me no dum dum, you dum dum. You bring me gum gum.
Nie. No cześć. Jaki jest
Wyszliśmy już z muzeum, idziemy sobie teraz zjeść coś włoskiego. No i podsumowując, no ogólnie bardzo spoko miejsce, trzeba tam mega dużo czasu spędzić, bo no jest to ogromne, jest tam chyba 4 piętra, 4,5 piętra chyba coś takiego, bo jeszcze tam jest jakaś połowa budynku, gdzie można zejść na dół. Empire State Building swoją nazwę wziął od nieoficjalnej nazwy stanu Nowy Jork, jaką jest Empire State. Budowę rozpoczęto w roku 1929 i trwała ona przez 2 lata.
Budynek wraz z swoją iglicą mierzy ponad 440 metrów. Od wybudowania do 1973 roku był to najwyższy budynek w Nowym Jorku. Budynek odwiedzają również gwiazdy, muzycy i politycy, a sam wieżowiec wielokrotnie był miejscem akcji popularnych filmów. I rzeczywiście, jeśli jesteście już w środku, możecie spotkać chociażby King Konga. Co? Normalnie mój driftowóz wepchnęli na dach. I moi ulubieńcy. Antena na szczycie wieżowca miała pierwotnie pełnić rolę miejsca cumowania sterowców. Rozumiecie to? Parking. Przyczepiacie sobie linkę, idziecie na kawkę, po schódkach wracacie i dalej w drogę. Zuzia wymyśliła, że z każdego miejsca, na które pojedziemy na wakacje, będziemy sobie organizować bombki na choinkę. No to jest pierwsza wtedy.
I już.
O, tuning. No zobaczcie, jak to wygląda o godzinie 23. Pełno ludzi, pełno świateł. Jak za dnia, dlatego się mówi właśnie, że Nowy Jork nie śpi. Jeśli chodzi o wyjście w sobotę na Times Square, godzina 24 w zasadzie zaraz, to prezentuje się to w ten sposób. Także jest ciekawie. Kolejny dzień. Dzisiaj Zuzia jako przewodnik, <laughs> chociażby w kwestii gastronomicznej, wybrała Premi Deli Coffee na śniadanko. Tak, Zuzia ma pancake'i z bekonem, ja mam ziemniaczki, jajko i bekon, a Mia ma tościka i kotlecika. I chyba jej smakuje. Mia zadowolona, Zuzia chyba też. Ale już nie zmieścimy, porcje były tak ogromne, że masakra. Ale jest naprawdę pyszne, także polecamy. Jeszcze do popicia po śniadanku wzięliśmy sobie mrożoną kawę z Dunkin' Donuts. Zobaczcie, w Stanach wszystko jest upchane, że aż się wylewa. W McDonaldzie tak samo, przy wbijaniu słomki zawsze się wyleje. To nie jest jak w Polsce, że na wszystkim przycinają, tylko kubek tu jest, no widzicie, to jest ten największy rozmiar. To obiema rękoma mógłbym go złapać. No i przy tym mówię, zawsze jest full. Dojechaliśmy, jesteśmy już na Bronxie i idziemy w kierunku stadionu Jankesów.
Podczas zwiedzania Nowego Jorku nie może zabraknąć wizyty na stadionie najbardziej utytułowanej drużyny baseballowej, 27-krotnych mistrzów świata, czyli nowojorskich Yankeesów. Yankee Stadium ulokowany jest w Bronxie. Od środkowego Manhattanu jest to jakieś 25 minut jazdy metrem lub taksówką, a naprawdę warto odwiedzić to miejsce, bo brakuje ich w Polsce.
Palec grzebalec, dziabnę cię, dziabnę cię, dziab, dziab, dziab. Pip.
Dobra, dojechaliśmy na Coney Island i idziemy do Luna Parku. I tu jest oryginalny Natans. Udało się już zakupić, w sumie wymienić bilety z New York Pass. Dostaliśmy takie żółte opaski, które uprawniają nas do korzystania 4 godziny z Luna Parku. I w zasadzie tylko 3 atrakcje są wyłączone, więc naprawdę warto. Po wyjściu z plaży Miusia trochę zgłodniała. Słoneczne Coney Island to dzielnica leżąca w Brooklynie. Zamieszkują ją imigranci głównie z Ukrainy, Rosji i Chin. Dla Nowojorczyków i turystów to jednak przede wszystkim ogromna plaża. Warto tam pojechać, odpocząć, ale latem jest tam ogromna ilość ludzi i naprawdę ciężko gdziekolwiek się zmieścić.
Tam w tym wagoniku jest Kuba z Miją, tylko Mijusi nie widać. <laughs> O, jest troszkę.
Mamy trochę inną wycieczkę, ponieważ idziemy z dzieckiem z wózkiem. Tu znalazłem jeszcze jedną fajną rzecz. Madame Tussauds to ogromna kolekcja przedstawiająca sławne osobistości świata. Można spotkać tutaj naprawdę każdego. Sala prezydencka, gwiazdy filmowe, muzycy, nie wiem, chociażby Michael Jackson. Mi najbardziej osobiście spodobała się sceneria prosto z Ghostbusters. Fajna była animacja z takim duszkiem, którą zaraz zobaczycie.
Dużym atutem są długie godziny otwarcia, więc wieczorem jak nie macie co robić, to warto pójść tam sobie pozwiedzać, pooglądać, bo jest fajny klimacik i jeśli dobrze pamiętam, to jest czynny do 22 lub nawet 3. No i najważniejsze, jest on też wliczony w wasz New York Pass, więc wchodzicie tam tak naprawdę za darmo.
O, tu pamiętna marka. Wilka z Wall Street. Wracamy już do hotelu. Tu po lewej stronie siedzi bardzo dużo panów sprzedających rzeżuchę.
Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do tego momentu. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. Piona!